Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. Mijający tydzień to tak naprawdę czas niewielkich zmian na polskich stacjach, ponieważ zaledwie o 1 grosz zmieniła się cena średnia oleju napędowego, który w tej chwili sprzedawany jest po 5 zł i 17 groszy. Natomiast nie zmieniła się cena najpopularniejszej z benzyn, czyli benzyny 95-oktanowej. Ona sprzedawana jest w cenie 5 zł i 21 groszy. Jedyna podwyżka, jaką widzieliśmy w cenach paliw, to jest podwyżka cen autogazu. O grosz również niewielka zmiana, 2,22 to jest poziom średniej cen tego paliwa w kraju. Natomiast biorąc pod uwagę to, co się dzieje na rynkach międzynarodowych w ostatnich dniach, możemy zapewne spodziewać się pewnej korekty zwyżkowej, tej niemiłej kierowcom również i na polskich stacjach, bowiem ropa już w tej chwili kosztuje około 72,5 dolara. Związane jest to przede wszystkim z napiętą sytuacją w rejonie Zatoki Perskiej, z atakami na tankowce, z atakami dronów w regionie jemeńskim, co powoduje dodawanie się tej tak zwanej premii ryzyka, czyli obawy o zawieszenie dostaw surowca z tego regionu, czy o jakiś konflikt o charakterze militarnym między Arabią Saudyjską, Iranem i krajami znajdującymi się w tej części świata. To już w jakiś sposób odbija się na cenach ropy i może zapewne być decydujące o tym, co się będzie działo z surowcem w najbliższych dniach, czy nawet tygodniach. I z tego powodu spodziewamy się również zmian korekt zwyżkowych na polskich stacjach. Jeśli chodzi o cenę benzyny, tutaj przewidujemy, że ulokuje się ona w przedziale 5,20, 5,31. W przypadku oleju napędowego ceny znajdą się zapewne w przedziale 5,15, 5,26. Natomiast dla autogazu również możliwa jest niewielka zmiana zwyżkowa. Tutaj ceny znajdą się w przedziale 2,20, 2,26 za litr.